Anyway. Myś, Marcin mnie zabrał do jakiegoś ośrodka po walce, bo... Mm, ośrodek to dziwnie brzmi. Ale ja byłam dosyć smutna po walce i bardzo nie chciałam wracać do Warszawy. Bardzo nie chciałam wracać do Warszawy. Więc Marcin wpadł na pomysł, żeby mnie zabrać do jakiegoś ośrodka tam, odpocząć parę dni. Pojechaliśmy i było bardzo fajnie. I w drodze powrotnej potem jechaliśmy na urodziny Wersow i mieliśmy wypadek! Broski, like a real wypadek. W sensie to nic nam się nie stało. Ale to opowiem wam, jak to wyglądało od środka w samochodzie, dobra? Bo ja nigdy nie byłam w wypadku, nigdy nie, nie miałam takiej sytuacji. I to było tak, że jedziemy autostradą i dzięki Bogu akurat wjeżdżaliśmy do Katowic, więc Marcin tam trochę zwolnił, bo tak ogólnie to Marcin bardzo szybko jeździ. Akurat zwolnił i nagle pojawił mu się komunikat, że chwilowo um, chwilowo wyłącza się wspomaganie kierownicy i Marcin zdążył przeczytać ten komunikat i nagle skrrt, samochód zaczął się obracać i w barierki walnęliśmy. I to się wszystko działo w mojej głowie, teraz jak mam wam to opisać, tak, myśmy w ciszy siedzieli. <laughs> Marcin w ogóle, Marcin ani słowa nie powiedział, a ja powiedziałam, ja powiedziałam, kurwa Marcin, nie, w sensie my robiliśmy takie skrrt i to było tak, taka cisza, takie jakby wszystko się zamarło i potem on w te barierki walnął, ja takie, kurde Marcin.